Dobra, jesteśmy na kolejnej arenie czwórce. Znowu z Krzyszunią.
Dobra, dobra, 7, 5, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
3, 2, 1.
Są takie jak są.
Start. Dobra, ja miałem dobry start.
Mam miecz, mam zapalniczkę i mam jedzonko. Dobra, widzę cię, mam hełm. Chodź za mną, chodź za mną, chociaż raz. Zaufaj mi. Zaufaj mi. Dobra, ja wiem, gdzie jest skrzynka. Biegniesz? No to nie biegniesz za mną. Dobra, ja biegnę po swoje. Tylko żeby mnie ktoś nikt nie zabił, bo mam takie lagi, że koszmar. Czekaj, tu jest skrzynia.
Ja też mam lagi.
Dobra, mam złote buty. Tylko czekajcie. Czekaj, czekaj, czekaj. Dobra, biegnę tam, gdzie ty pobiegłeś, na tą stronę.
<gasps> Żelazny miecz!
Masz?
No.
Ja mam... Chodź na spawna, wracaj na spawna.
Ja lecę na samolot.
Jakiś dziad, jakiś dziad.
Ten, co wygląda jak Smoleńsko by się rozwaliło.
Bije się z jakimś gościem. Chyba wygra. No, wygra. Mam lagi.
Bielik?
Nie, ma taki sam... Kurde, zaraz mnie by zabił. Uciekam. Mam 1,5 serducha. Dobra, nie goni mnie. Okej, dobra. Czekajcie, ja sobie zjem coś.
Poczekaj.
Dobra, Maciek, wracaj na...
Stary, mam 10 rybek.
Tak? No to spoko, ja mam 8. Wracaj na spawna. To będziemy koksować. Dobra, ty pobiegłeś w takie bagna, to jest taka trawa ciemna, no nie?
No i ten. Bo jestem przy Smoleńsku, teraz będę się kierować.
Aha, wiem, gdzie to jest, to stój tam, ja chyba wiem, ja kojarzę, gdzie to jest.
Nie, to jest Survival Games, ja się ruszam. Powiem ci potem moje kordy, okej?
No, dobra, ja na razie biegnę tam, gdzie ty mówiłeś, no tam, tym. Samolot, czkawkę mam, czkawkę.
Dobra, ja też lecę na samolot.
Ale nawet nie wiem, gdzie jest ten samolot, szczerze ci. O, skrzynka, skrzynka, skrzynka.
Kurde.
<gasps> I to nie pusta.
Gdzie?
Mam czapkę złotą. I dostałem jeszcze buciki, ten. Mam skórzane buty. O, znowu skrzynka. Kolejna. <gasps> Złoty miecz i żelazny... O kurde, fajne.
Masz coś? Ja potrzebuję napierśnik skórzany.
Czekaj, widzę kogoś. Nie wiem, czy to ktoś jest. Nie, to nie jest nikt. Dobra, ja nie wiem, gdzie jest ten samolot. Wiem, że... Kurczę, ja się boję tak chodzić.
To chodź do tego dużego domu.
To jest ta wioska?
No.
No to idę tam, właśnie ja stamtąd przyszłem. Tu były te dwie skrzynki.
Dobra, spotkamy się przy tym domie. No, idę. Gdzieś tu był, kurczę, tylko żebym się teraz nie zgubił. Okej, widzę. Dobra, widzę, idę, idę. Ja jestem przy wejściu, jak coś.
A ja już jestem w tym.
W domu jesteś? W środku?
Ty, ale gdzie ty jesteś, kurde?
Bo tutaj są takie dwa duże domy, tak? Widzę cię. Stój, to jesteś ty? Widzę nick. Wy jesteś w takim zielonym domku. Widzę cię, widzę.
No. No.
Dobra, jestem. <gasps> To ktoś tu jest. Ktoś tu jest. A nie, to ty. Nie mam ci, mogę ci dać złoty hełm. Masz. I tyle, co ci mogę dać. Dzięki.
Dobra.
Dobra, to uważaj, bo tu jest... Idzie, idzie, uwaga. Idzie jakiś... On jest tutaj koło domu. Uważaj, widzisz?
Ja idę do tych, do...
Ja też tam schodzę, bo się boję. Zaraz.
Ej, ale jaki ten gość ma EQ?
Nie wiem. Nie ma X-raya, Maciek. Ty, widzę, czekaj. Kurde, wyszłem tak, gdzie on był, nie ma go tu. Się boję, Maciek.
Dobra, mam mięsko i surowego.
Ty, widzę go, widzę go. Czekaj. Idę go.
O kurde! Spieprzaj.
Jaki ma?
Nie ma żelazne EQ.
Dobra, ja go atakuję. Dawaj, dawaj, dawaj go. To jest ten Mateusz, on mnie zaatakował. Czekaj, wyłączam. Dodam go.
Dobra, o, oddał nam miecz. Kurde! Nie drugi na...
Dednął.
Kurde! Stary, ja nie mam życia niemal.
Kurde, ktoś mnie leje. Dednę chyba. Dedłem go. Dobra, chodź tu szybko, chodź tu, chodź tu. Lol. Ja muszę sobie, kurde, wszystko...
Masz żelazny? To masz.
Nie mam, szybko bierz to. Nie wiem, co tu mam. Mam żelazny, masz złoty. Kurde. Szybko napełniaj sobie żarcie, bo musimy iść. Czekaj, dam ci eku, masz. Masz tunikę.
Dzięki.
Dobra. Ile zostało? List. Ale miałem farta. Miałem jedno. Oj, zostaliśmy we trzech.
To jeszcze jednego szukamy.
No, i my mamy szansę to wygrać, Maciek.
A potem będziemy robić ostateczną walkę.
Ej, dobra, tylko uważaj, widzę go. Stój, ej, niech nam się życie napełni, atakujemy go i wiesz.
No.
Poczekaj. Czekaj, jakie ty masz akurat? Kurczę, ktoś jest dostępny. Kądziu, kurde, będziemy pisać. Pewnie, albo i nie. Przykryj się, albo bluzeczkę. Fail, fail. Dobra, Maciek biega za tobą. Ej, ty czekaj, czekaj. Ty czekaj. Ej, przecież był tam w... O nie, o nie, o nie. Dobra, ja na chwilkę nie gadam.
Ty, ale teraz powinny walić pioruny, to patrz na niebo.
Spoko, patrzę. Jak coś, to ja na razie nie ten. Zaraz, zaraz, zaraz.
Bo wiesz, została nas trójka, to teraz wali. Ty nie wchodź tu!
Idzie tu, Maciek, daj mi jakiś ten, bo nie mogę wyjść. Idzie tutaj, uważaj.
Rozwal ten kamienny.
Idzie tutaj, uważaj.
Kurde!
Czekaj, czekaj. Dobra, dedłeś go, brawo.
Zabiłem!
Czekaj, ja rozwalę, wyjdę i na łapki. Albo wskocz tu, wskocz tu. I na łapki.
Poczekaj, poczekaj.
Bez EQ. Pierwsze zwycięstwo na Survival Games. Ja i Esko. Tak.
Ubieramy najlepsze rzeczy.
Ale nie, na łapki chodź i bez EQ.
Nie, nie na łapki.
To ja się tak nie biję, bo ty masz całe EQ złota.
Ej, rozwal sobie kamień i wychodź. Poczekaj, czego potrzebujesz? Budki, tunika, hełm jaki masz?
Ja mam tylko takie.
To masz, ja ci wszystko tutaj wywalam, co jest mi niepotrzebne. Zjedz sobie coś.
Mam full wszystko, dobra, dawaj. Na miecze, czekaj. Czy... Nie, jeszcze nie, jeszcze nie! Czekaj. Muszę się rozluźnić. Ogarnąć, ogarnąć. Ej, czekaj, jeszcze nie mam. Musimy się...
Dobra, będzie pierwsze moje albo twoje zwycięstwo.
Dobra.
3, 2, 1.
O kurczę. Kurczaki. Dobra, wygrałem.
Jest! Wygrałem!
Brawo dla mnie.
Pierwsze zwycięstwo! Pięknie, siema mordą.
Dobra, to my może będziemy teraz kończyć ten odcinek. Nagramy może jeszcze dzisiaj jakiś nowy, nie?
No.
No, to żegnamy się. Cześć wszystkim. Dawaj, Maciek, mowę. No, mowę końcową.
W, Y, G, R, A, L, M.
<laughs> Dawaj mowę końcową. Dawaj, gadaj, gadaj.
No. To pięknie.
No to my się z wami żegnamy. Podajemy sobie ręce, Maciek.
No. No pa.
Dobra, no to siema.
No siema.